20 lat temu, w 2005 roku, przywieźliśmy relikwie z Watykanu, relikwie świętego Jakuba pierwszego stopnia. A niedługo później otworzyliśmy pierwszy w Polsce szlak świętego Jakuba z Jakubowa do Zgorzelca. I dzisiaj chcemy Bogu dziękować za te wielkie dzieło, zadanie, które staramy się wciąż realizować, odpowiadając na wezwanie właśnie jako pielgrzymi nadziei, dla pielgrzymów i sami też jako pielgrzymi chcemy, naśladując świętego Jakuba, wsłuchując się w jego słowa, w nauczanie apostołów, wczoraj wybranego właśnie Ojca Świętego Leona XIV, chcemy realizować swoje powołanie i innym też umożliwić właśnie to realizację tego powołania do bycia pielgrzymem.